Cześć! Z tego filmu dowiecie się, co słychać w temacie guzików Nacocito, co to jest wydanie specjalne guzika i ile waży, gdzie można zawalczyć na licytacji o kilka sztuk guzików, to już wkrótce, czy mam kota tylko na punkcie srebra, czy może mam też po prostu kota? Co to jest pierwsza w Polsce aukcja stakerska na OneBid i dlaczego warto mieć ją na oku? A na koniec pokażę, jak ściągnąć aplikację i przejść przez rejestrację na OneBid. Jeśli nie mieliście jeszcze okazji z niej korzystać, jeśli to będzie Wasz pierwszy udział, radzę zarejestrować się co najmniej jeden dzień wcześniej, ponieważ weryfikacja OneBid może chwilę potrwać. Zapraszam! Cześć, z tej strony Pan Nacocito. Witam wszystkich serdecznie w nowym roku. Niech Wasze stosy rosną. Tego Wam życzę. Jeżeli inwestujecie również w inne aktywa, no to oczywiście dużych przyrostów i sukcesów we wszystkich inwestycjach. Tego Wam właśnie życzę. Zakończyła się właśnie czwarta seria guzików. Widzicie je tutaj. Wiele osób pisze do mnie w ich sprawie. Przykro mi, że nie mam więcej czasu na zabawy w odlewanie. Dlatego postanowiłem 4 sztuki przekazać na aukcję stakerską. Więc jeśli ktoś jest skolejkowany po guzik, to właśnie ma okazję wskoczyć na czoło kolejki, wylicytować sobie guzik wcześniej. Dodatkowo jest tutaj wydanie specjalne numer 50. Będą tylko 4 takie. One mają dużo, dużo wyższą wagę i są po prostu mega. Osoby, które były na Metalversie, miały okazję zobaczyć tą sztukę osobiście. Wtedy jeszcze nie miała próby nabitej. W tym momencie już wiemy, jest to potwierdzone próbą o tutaj, że są to 3 dziewiątki. Urząd Probierczy potwierdził to. 13,38 uncji, tyle waży właśnie ten oto specjalny egzemplarz. Jeśli chodzi o ten egzemplarz, to jest numer 50, będzie jeszcze tylko numer 100, 150 i 200, no bo maksymalnie guzików może być 200. Tutaj jest certyfikat właśnie od tego dużego gościa. Tak to się prezentuje.
Także w ten sposób. Oprócz dużego gościa, czyli numeru 50, na aukcję trafią jeszcze trzy inne guziki o różnych wagach, więc myślę, że warto Was poinformować o tym. Przechodząc do samej aukcji, to jest to coś, co tak naprawdę nie zdarzyło się jeszcze chyba nigdy, przynajmniej odkąd ja obserwuję rynek srebra i metali szlachetnych. Jest to coś, co jest wyjątkowe na skalę przynajmniej europejską, jeśli nie światową. Chodzi tutaj o aukcję stakerską, czyli aukcję wyrobów stricte związanych ze stakingiem. Ta aukcja odbędzie się już 27 stycznia o godzinie 17 na platformie OneBid. Wszystkie niezbędne linki są oczywiście w opisie. Organizatorem aukcji jest Srebrna Uncja, twórca Husarii oraz serii Polskie Bulionówki, czyli uszlachetnionej luny w pudełku, która otworzyła tą serię. Seria Polskie Bulionówki będzie się rozwijała już wkrótce. Na pewno OneBid jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych platform aukcyjnych w Europie Środkowo-Wschodniej, a w Polsce jest to pierwsza aukcja stakerska, jaka ma miejsce. Jeśli chodzi o ilość przedmiotów, jakie tam będą licytowane, jest to ponad 580 przedmiotów. Ode mnie na pewno będą 3 guziki w normalnym rozmiarze tego typu, czyli w przedziale między 2,5 a 3,5 uncji, powiedzmy. To jest guzik 44, który na pewno właśnie tam wyląduje, będzie licytowany na tej aukcji. Oprócz tego na aukcji znajdziecie amerykańskie orły, libertady ze starszych roczników, pandy ze starych roczników, polskie sztabki emitowane przez dawną srebrną mennicę, nie tą co dzisiaj, jeszcze dawniejszą z lat 2010-2012. Te sztabki są o przeróżnej tematyce. Polskie bulionówki, husaria, na przykład srebrna lokata też będą na tej aukcji. Kangur z 1994 roku również będzie na tej aukcji. Junk z PRL, czyli srebro śmieciowe, faszyzm, mapki, to też również tam znajdziecie. Franki srebrne, stare kukabury, starsze roczniki, koal, Marki z RFN-u, kopiejki, Morgany z USA oraz całą masę ciekawych form wykonanych z metali szlachetnych. Dlatego uważam, że jest to coś, co po prostu powinno skupić środowisko zbieraczy srebra w jednym miejscu, przynajmniej jeżeli chodzi o piątek, godzinę 17, 27 stycznia 2023 roku. Z ciekawych rzeczy, które będą tam do nabycia, na pewno jest Destrukt Kangura, który został wybity przez Perfmint już pękniętym stemplem. Odwiedził nas mój kot. Tak, to jest właśnie Lea, księżniczka. Także niestety cały dom jest służbą dla niej. Ten destrukt jest naprawdę wyjątkowy, ponieważ był wybity stemplem i przez to po prostu srebro wypłynęło do góry i widać to po prostu na tej monecie. Także coś bardzo, bardzo ciekawego. Dokładną listę przedmiotów, które będzie można licytować tego dnia na platformie OneBid, macie w opisie. Formuła aukcji zapewnia z całą pewnością dużo emocji, ale również masę okazji zakupowych, również w dobrych cenach. Można kupić brakujące elementy kolekcji stakerskiej, o ile coś takiego w ogóle istnieje, ale umówmy się, i tak każdy z nas zbiera pewne elementy, cofa się czasami do tyłu. Są pewne rzeczy, na które ludzie po prostu chorują, inwestując w srebro. To wszystko właśnie tam będzie. Z kolei drugim elementem licytacji aukcji, na który warto zwrócić uwagę, jest to, że na niektóre elementy nie będzie zainteresowania i będzie można je wylicytować w naprawdę całkiem w porządku cenie. Także serdecznie polecam. Jeśli chodzi o mnie, ja będę tutaj polował, od razu Wam powiem, na 50-gramowe sztabki od Chojnacki i Kwiecień. Chciałbym przynajmniej jedną z nich mieć w kolekcji. Chodzi mi o sztabki odlewane, stricte odlewane, z uwagi na jakby <laughs> to, czym się trudnię poza godzinami pracy, czyli odlewanie srebra. Dlatego 50 gramów w sztabce odlewanej Chojnacki Kwiecień po prostu musi wpaść do mnie. Ogromna prośba, nie licytujcie tego, to Wam się nie przyda, a mnie owszem. Co jeszcze? Jest tam jedna moneta, polski Bitcoin i tą monetę również muszę mieć w swojej kolekcji. Mam nadzieję, że mi się uda i w tym wypadku akurat cena chyba nie gra dla mnie roli. Natomiast również zwracam się z ogromną prośbą, abyście pominęli tą pozycję w aukcji. Kto tam tak hałasuje?
<laughs> Jezus. Żebyście to widzieli, tylko te dwa żarzące się oczka z tej ciemnej torby. A Jezus. Od waszego zainteresowania zależy to, czy ta aukcja będzie aukcją cykliczną. Twórcy wstępnie deklarują, że chcieliby, aby tego typu aukcja stakerska była rok w rok, czyli raz do roku. Także mam nadzieję, że to się przyjmie, bo naprawdę bardzo ciekawe przedmioty są na liście, które można będzie licytować. Żeby Was troszkę bardziej zachęcić jeszcze do tego wydarzenia, mam tutaj dwa Zeusy, które znalazłem ostatnio w paczce, która leżała za szafką, właściwie no, za komodą, i okazało się, że są tam dwa Zeusy. Zeusy Bio i Oksyda. Oksyda robiona przez Perfmint. Także to nie jest jakieś domowe oksydowanie, tylko oksyda producenta. Obie te monety trafią na aukcję. Nie mam do nich żadnych uwag. Tutaj oczywiście jest jakiś prawdopodobnie albo włosek, albo rysa na kapslu. Także są w stanie najlepszym, w jakim mogą być i one również ode mnie trafią na tą aukcję. Dla osób sprzedających tego typu aukcje są oczywiście też okazją, ponieważ no nic nie muszą robić, można wysłać po prostu do Srebrnej Uncji rzeczy. Oni to wtedy sprawdzają, weryfikują, robią zdjęcia i wystawiają na aukcję. Także też jest to dosyć wygodny sposób. Mega opcja dla osób nie lubiących Facebooka, Discordów i innych tego typu rzeczy. Sama Srebrna Uncja zorganizowała już kilkanaście aukcji, także nie jest to jakaś pierwsza aukcja. Dokładnie wiedzą, z czym to się je i jak to robić, żeby to każda ze stron była zadowolona. Jeśli chodzi o kupujących, pamiętajcie, że 10% wartości wylicytowanej płaci kupujący do organizatora. Wydaje się, że jest to dosyć duża kwota, natomiast biorąc pod uwagę aukcje, jakie mają miejsce na rynku numizmatycznym, w domach aukcyjnych na całym świecie, ta kwota nie jest duża. I tak jak wspominałem, dosyć ważną informacją jest to, że dom aukcyjny sam weryfikuje, czy przedmioty, które są sprzedawane, są autentyczne. Także jeżeli kupujecie kukaburę na przykład z 1996 roku, no to ona jest już zweryfikowana i tam nie ma prawa znaleźć się żaden przedmiot, który nie jest wykonany ze srebra. Zobaczcie, jaka jest różnica między tym dużym guzikiem a tym małym.
To jest niebo od ziemi. Guzik numer 50 został oczywiście no nieco bardziej jakby uszlachetniony. Został obity kraterami na znak, że jest to od twórcy STTM Silver to the Moon Discorda. Na odwrocie był młotkowany. Z góry też był młotkowany tutaj, natomiast mniej to widać, ponieważ ta powierzchnia była trochę taka bardziej spadzista. Na odwrocie lepiej to widać. Uuu, ciężki. Tak zareagowało żywe srebro, kiedy pierwszy raz wzięło to do ręki. Oczywiście jest to srebro odlewane, więc można to dotykać rękoma. Dajcie znać w komentarzu, o co Wy najchętniej zawalczycie w aukcji, która odbędzie się w najbliższy piątek. Mam nadzieję, że nie mam zbyt wielu konkurentów w walce o 50 gramów i polskie BTC. Przypominam, pierwsza w Polsce aukcja stakerska odbędzie się 27 stycznia o godzinie 17 i nie może Was tam zabraknąć. Myślę, że znajdziecie tam wiele ciekawych przedmiotów. Widać, jak powyżej formy wyszło srebro w tym wypadku. Mega, naprawdę, im cięższe, tym lepsze. Także polecam. A skoro im cięższe, tym lepsze, <laughs> no to zachęcam do walki o ten kawałek srebra. Na Metalversie było wiele propozycji zakupu. Mam nadzieję, że trafi w dobre ręce. Wszystkiego dobrego w nowym roku. Niech wasze stosy rosną. Pozdro! Przechodzimy do instrukcji. Jak ściągnąć aplikację i zarejestrować się na serwisie OneBid? Jeśli będziecie korzystać po raz pierwszy, rejestracja zajmuje trochę czasu, także nie zwlekajcie z nią. Na początek odwiedzamy stronę onebid.pl i zjeżdżamy na sam dół, szukając pola Pobierz aplikację. Wybieramy oprogramowanie naszego telefonu, Android, iOS lub Huawei. Instalujemy na urządzeniu. Możemy również wyszukać aplikację w sklepie. Wtedy szukamy aplikacji OneBid, aukcję na żywo od firmy 4PX spółka z o.o. i tam instalujemy. Po zainstalowaniu otwieramy aplikację na telefonie, wybieramy język. Możemy już przeglądać aukcje i przedmioty. Aby dołączyć do aukcji, klikamy na nią na liście aukcji, a po przeniesieniu do szczegółów klikamy Zapisz się. Pojawi się ekran logowania lub rejestracji. Jeśli nie mamy konta, wybieramy zakładkę Rejestracja. Na kolejnej stronie uzupełniamy takie dane jak mail, ustawiamy hasło, telefon, akceptujemy regulamin i zaznaczamy, jakie powiadomienia w aplikacji nas interesują. Następnie wciskamy duży guzik Załóż konto na dole ekranu.
Przechodzimy do logowania. Wpisujemy mail i hasło, jakie ustawiliśmy, następnie wciskamy zaloguj. Na nasz telefon zostanie wysłany SMS z czterocyfrowym hasłem, które wpisujemy w aplikację, a następnie wciskamy zapisz. Oczekiwanie na SMS może potrwać nawet kilka, kilkanaście minut. W następnym kroku na Twój adres e-mail zostanie wysłana wiadomość w celu potwierdzenia, że faktycznie masz dostęp do tej poczty. W swojej poczcie e-mail po kilku lub kilkunastu minutach pojawi się mail od OneBid z linkiem. Kliknij w link, by potwierdzić rejestrację. Następnie aplikacja poprosi Cię o imię i nazwisko oraz dane adresowe. Uzupełnij je i potwierdź, wpisując w pole aktualne hasło do OneBid i wciśnij zapisz. Następnie odszukaj interesującą Cię aukcję, zapisz się do niej. System poprosi Ciebie o wskazanie limitu, kredytu, wydatków. Jeżeli wskażesz za niski, tak jak ja to zrobiłem, to potem, tak jak widzisz, na mailu otrzymacie wiadomość z potwierdzeniem limitu i z możliwością zmiany wnioskowania o większy limit. Jeśli tak jak ja jesteście nowi w temacie, to powinniście mieć limit transakcji na poziomie około 1000 zł z możliwością zwiększenia po kontakcie z organizatorami. Na zatwierdzenie limitu również musicie zaczekać, Wasze dane będą weryfikowane w czarnych notesach różnych domów aukcyjnych. Po zatwierdzeniu możecie już licytować przedmioty, choć aukcja na żywo rozpocznie się dopiero we wskazanym terminie. W naszym przypadku w piątek 27 stycznia o 17:00. Przedmioty budzące Wasze zainteresowanie możecie oznaczyć gwiazdką, dzięki czemu zostaną zebrane w zakładce Ulubione w Waszym profilu w aplikacji OneBid. Pod zdjęciem przedmiotu widoczna jest cena wywoławcza lub aktualna cena, jeśli złożono już oferty. Obok ceny przy młoteczku znajdziecie liczbę złożonych ofert. Chcąc wejść w szczegóły aukcji, by zalicytować, musicie kliknąć w tekst opisujący przedmiot pod zdjęciem. Wewnątrz poszczególnych aukcji są szczegółowe opisy oraz przycisk, który najbardziej Ciebie interesuje, czyli licytuj. Już dziś możesz wskazać kwotę, jaką jesteś chętna lub chętny przeznaczyć na dany przedmiot aukcji, oczywiście w ramach tego ustalonego limitu kredytów wydatków. Podobnie jak na innych aukcjach, tutaj pokaże się kwota minimalnie przewyższająca najwyższą ofertę, nawet jeśli wskażecie większą. Przykład, dajecie 200 zł, aktualna cena to 100, więc wygrywacie aukcję z kwotą 110 za przedmiot. Jeśli pod Waszą nieobecność ktoś da 120 zł, automatycznie wygrywacie z kwotą 130 zł. I tak do osiągnięcia 200. Jeśli ktoś da 210, on wygrywa aukcję. Jak będzie wyglądać aukcja na żywo, nie mam pewności, ponieważ to będzie moja pierwsza taka aukcja na OneBid, ale wyobrażam sobie to następująco. W dniu aukcji na żywo kolejne aukcje będą wyświetlały się jedna po drugiej z ceną najwyższą z ofert zaproponowanych za przedmiot przed rozpoczęciem samej aukcji na żywo.
Jeśli cena nie zostanie podbita podczas trwania aukcji na żywo w jakimś krótkim, określonym czasie, wtedy wygrywa najwyższa oferta i przechodzimy do kolejnej aukcji. Szybka finalizacja kolejnych aukcji. Dlatego ważne, byście już dziś dokonali rejestracji, bo jak widzicie, w kilku momentach może to chwilę zająć. Licytujcie z głową i pamiętajcie, że każda oferowana kwota, która wygra aukcję, będzie powiększona o 10% opłaty aukcyjnej. Jeśli upolujecie uncję za 100 zł, jej finalny koszt dla Was wyniesie 110 zł. Pomimo tego jestem przekonany, że zabawa będzie przednia. Sam od kilku godzin przeglądam poszczególne przedmioty, jakie będą licytowane i już wiem, że będę walczył o więcej niż zakładałem na początku. Wspaniałej zabawy!